Czy wiesz, co stoi u istoty naszych decyzji, zachowań, myśli, emocji? Odpowiedź zawiera się w jednym słowie – przekonania. I to właśnie przekonania sprawiają, że świat widzimy w konkretny, bardzo subiektywny sposób. Wyobraź sobie, że lecisz samolotem, a obok ciebie siedzą dwie zupełnie obce ci osoby. Jedna z nich już od momentu przekroczenia progu samolotu jest spanikowana. Żeby przetrwać lot, musi głęboko oddychać i powtarzać sobie kojące słowa otuchy. Druga w tym samym czasie, popijając relaksującego drinka, pod nosem śpiewa „Jedziemy na wakacje”. Ta pierwsza przekonana jest, że znajduje się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, a latanie samolotem jest ogromnie stresujące. Druga jest w pełni zrelaksowana i czuje się dobrze, jest bowiem przekonana, że latanie samolotem jest zupełnie bezpieczne. Chcę cię teraz prosić o to, abyś odpowiedział, odpowiedziała mi na jedno pytanie. Która z nich ma rację? Odpowiedź na to pytanie brzmi: każda. Właśnie tak działają przekonania, które swoje źródło mają często w bardzo wczesnym okresie naszego życia. Dlatego ich zmiana staje się dla nas tak trudna. Szkolenie Umysł ponad emocjami, przekonania kompasem w życiu to dwudniowe spotkanie z przekonaniami, które w oparciu o najnowsze badania i wiedzę o naszym umyśle pozwala uczestnikom przepracować, przeprogramować to, co w nich najtrudniejsze. Warsztat oparty jest o metodę racjonalnej terapii zachowań oraz o pracę z podświadomością i zmianą nawyków wykorzystującą naszą niesamowitą zdolność neuroplastyczności. Dzień pierwszy to odkrywanie przekonań uczestników i wspólne poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak myślę, dlaczego tak czuję, dlaczego tak działam. Dzień drugi to spotkanie z niesamowicie ważną osobą, tobą z przyszłości. W trakcie tego spotkania dokona się niezwykle ważna zmiana, która pozwoli ci na stawianie każdego dnia kolejnych kroków w stronę zmiany schematów, które wikłały cię przez całe życie. Ten warsztat stworzony został dla każdego człowieka, który czuje, że nieustająco powtarza ten sam, niewspierający wzorzec i czuje, że już czas na jego zmianę. Posłuchaj słów jednej z uczestniczek. Na szkolenie przyszłam z dużą ciekawością i otwartością umysłu. Chęć zastąpienia moich niewspierających przekonań takimi, które pozwolą mi rozwinąć skrzydła, bo dotychczas jedyne co robiłam, to sobie je podcinałam. Mimo że brałam udział w szkoleniu w formie transmisji, to to, co zadziało się we mnie przez te dwa dni, to jakiś kosmos. Nastąpiła we mnie przemiana w pełni tego słowa znaczenia. Chyba doświadczyłam przebudzenia. Klapki spadły z oczu, a serce i umysł zagrały w harmonii. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie doświadczyłam. Mam już teraz duży zapał do pracy nad sobą i swoimi przekonaniami. A co najważniejsze, na szkoleniu otrzymałam narzędzia. Po prostu coś pięknego. Ty również możesz doświadczyć tej transformującej mocy zmiany przekonań. Dołącz do tego warsztatu już teraz.